Witajcie serdecznie, moi drodzy, witajcie wszyscy miłośnicy gier planszowych, witajcie miłośnicy warcabów i kombinowania. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam fragment partii warcabowej pomiędzy dwoma warcabistkami, Agitą Marterere z Łotwy oraz Lindą Schnieders z Holandii. Niestety nie udało mi się odnaleźć całej partii, natomiast ten fragment, który Wam zaprezentuję, jest to fragment moim zdaniem interesujący, ciekawy, pouczający i pomimo, że nie jest kompletny, to warto go przedstawić. Tak jak tutaj widzicie na warcabnicy, zarówno białe i czarne mają porówno pionów, mają ich po 12. Sytuacja wydaje się koło równej, komputer przelicza ją jako koło równej. Ruch jest po stronie czarnych i komputer proponuje najlepszy ruch w pozycji 11-16. Natomiast nasza warcabistka Linda Schnieders zdecydowała się na inne posunięcie 4-10. Oddanie piona i wpuszczenie białych na damkę. Co się dzieje po tym ruchu? Komputer szaleje. Komputer w momencie, jak na samym początku widział sytuację koło remisowej, po wykonaniu ruchu 4-10 mówi ewidentna wygrana po stronie czarnych. Jak to jest możliwe? Przyjrzyjmy się, zobaczmy, oceńmy. Po pobiciu na damkę sytuacja wygląda tak. I teraz, czy wy widzicie rozwiązanie, w jaki sposób czarny może doprowadzić do zwycięstwa? Nie. Szczerze wam powiem, ja też nie widzę, nie widziałem, ale zobaczmy sobie, co było dalej. 18-23, ruch po stronie czarnych i oddanie kolejnych trzech pionów. Po kolejnym biciu już czarne mają o 4 piony mniej niż dotychczas, białe mają dodatkowo damkę i sytuacja wygląda na opłakaną po stronie czarnych. Wydaje się, w jaki sposób można tutaj doprowadzić do zwycięstwa. Wydaje się to niepodobne. Co grają czarne dalej? 14-19, oddając kolejnego piona i wypuszczając na przerwanie piona 13, który wygląda na to, że bez problemu zamieni się w kolejną damkę. Dalszy ruch 23-29, zmuszający do odbicia przez białe bicie dwóch. No i zostało tylko 5 słownie czarnych pionów. Oczywiście tutaj mamy pierwsze bicie, pierwszą możliwość przez czarne bicia i dorobienia damki, także jakiś pozytyw się pojawił. Natomiast zobaczmy, jak to wygląda. Po tym biciu tutaj padają kolejne czarne piony.
I sytuacja wygląda w sposób następujący. Co robią czarne? Oddają piona ruchem 17-21. No i teraz zobaczmy, w takiej sytuacji, gdzie biały ma 10 bierek, 9 pionów, jedną damkę versus czarne, jedna damka, jeden pion. Jak to czarne mają doprowadzić do zwycięstwa? No i zobaczmy, 25-30, no nie, oddają jeszcze jeden pion, który będzie musiał być pobity. No ale zobaczmy, co się dzieje po tym biciu. Zobaczcie, biała damka zostaje zbita przez czarną oraz większość pionów, które tutaj się znajdują na tej warcabnicy. Jedynie co pozostanie po takim biciu na planszy, to jest 33 oraz 36. I co ciekawe, tutaj czarny ma do wyboru trzy warianty tego posunięcia i tylko jeden z tych wariantów jest wariantem wygrywającym, a dwa pozostałe doprowadzają do remisu. Nasza warcabistka niestety tutaj wybrała wariant, który wariantem wygrywającym nie jest. W partii był remis. Natomiast zobaczmy sobie ten wariant najpierw wygrywający i o co tutaj chodzi. Oczywiście pętla i przymus największego bicia jest tak jak zaznaczono tutaj na diagramie. I jednak możemy zatrzymać naszą damkę na polu 12, na polu 7 lub na polu 1. Mamy do wyboru te trzy pola, gdzie możemy się zatrzymać. Więc takie bicie wyglądałoby tak i w tym momencie mamy taką sytuację. No i jak mogłaby być dalej kontynuowana partia? Oczywiście białe próbują się przedrzeć do góry na damkę, a czarny próbuje im to uniemożliwić. Atak od tyłu, próba zablokowania, cichy ruch 38-42, dalej 22 na 18, atak piona od tyłu, ponowny atak i w tym momencie białe będą zmuszone do oddania jednego z pionów, więc to, co mogą zrobić, to 22-17, czarna damka bije i teraz, czy czarna damka zdąży zablokować białego piona? Tak, udało się. Okazuje się to sukces, więc po tej akcji okazuje się, że białe wygrywają. Jednakże nie tak było w partii. W partii było nieco inaczej, więc wróćmy sobie tutaj do tej pozycji, gdzie oczywiście biały traci po biciu czarnych kolejne piony i pętla wygląda w ten sposób.
Tutaj mój błąd, oczywiście ten pion jest zbity. Gdyby jednak do bicia doszło na tym polu, tak jak było w partii, okazuje się, że w tym przypadku czarne obroniły jedynie remis, dlatego że nie zdołają przeciwdziałać dwóm białym pionom i jeden z nich będzie w stanie dotrzeć na damkę. Taka sytuacja kończy się remisem. Także podsumowując całą sytuację, ciekawe wnioski. Po pierwsze, nie zawsze komputer ma rację. To jest wniosek numer 1. Nasza warcabistka znalazła, grająca czarnymi, znalazła genialny ruch, który doprowadza do zwycięstwa po serii oddanych ruchów. Doprowadza do wspaniałej kombinacji, popełniając niestety błąd na koniec, stawiając czarną damkę na polu 7 zamiast na polu 12, które byłoby wygrywające. Ma to znaczenie, ponieważ umożliwia to zagranie na pole 26 w następnym posunięciu, które umożliwia atak od tyłu i likwidację obu pionów, co nie byłoby możliwe na polu 7. Więc nawet taki drobiazg, wydający się bez znaczenia, okazuje się mieć znaczenie na końcu. Natomiast sami zauważycie, że znalezienie tej kombinacji nie było takie proste. To tyle na tę chwilę. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, pozdrowienia i do usłyszenia następnym razem.